Okej, hej ludzie, z tej strony Roxin, a to już siódmy odcinek z Mortala, a więc zaczynamy. Jak tam wiaterek wam wieje, bo u mnie to aż wieje za mocno. Właśnie zerwał nam e, antenę od telewizji, a więc <laughs> jest lipa. Ale cóż, trzeba to jakoś przetrwać. Okej, zaczynamy. E, S A... Wait, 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 czekaj. S A U spacja. A, okej. Okej. Jest! Oberwał. Mam nadzieję, że mnie tutaj dobrze słychać, bo troszkę go przestawiałem. Właśnie stoper trzeba nastawić, ponieważ e, dzisiejszy odcinek musi być wymierzony co do minuty. Bo zaraz muszę oddać peceta siostrze. Znaczy peceta, laptopa siostrze. Bo podobno nie ma co robić, a więc luz. Okej, fight. Piorun. Okej, luzik. Trzeba tylko patrzeć, gdzie piorun upadnie. No właśnie, trzeba patrzeć. Jebnie go, jebnie go. <laughs> Wow. Jego. Wow, usunął. S A U spacja. S A G. Wow, wow, wow! Możemy mu, do, mu troszkę pomóc. S A G. Jebutnij go, jebutnij, jeszcze raz. Wow. Nie no, nie mnie, no facet. Mamy X-raya, ale nie można go wypalić. Kabal, kabal przegra, przegra to kabal, mówię wam. I sfejlował. Wow, wow, wow. <laughs> Tak jest. Okej, dziewięćdziesiąty drugi challenge. Jest dobrze. Wow, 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 co to za postać? Szczerze to sam nie wiem, pierwszy raz widzę coś takiego w tej grze. Aczkolwiek <laughs> zaraz się przekonamy. Aha, spoko, jakieś coś takie ten... dziwne. I slow motion. Chwila, stop, uspokój się. Okej. Miałeś się uspokoić. Poczekajcie chwilkę, bo muszę coś tutaj sprawdzić. Albo wiecie co, sprawdzę to za chwilkę, tylko na razie musimy skończyć tą misję. Bo nie chcę wychodzić do e, menu. Oj, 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 slow motion, nie wiem coś, czemu to się dzieje. Być może to dlatego jest spowodowane, że nie mam podłączonego do prądu. O Jezu.
Nie no, czekajcie, bo tak się nie da nagrywać. Yy, dobra, no trudno, miejmy nadzieję, że coś to zmieni. Oj, choć już widzę, że zmiany nie widać. Aczkolwiek jest, jednak jest różnica. Dawaj, dawaj go, dawaj go. No, o, z łuczku dostał. Zaraz to było U T, S A U T. Boże, co ja wciskam? A S, A S T, Boże. Tak jest. I teraz starczy go, starczy. No, czemu to nie zadziałało? Dobra, weźmy ten cios taki dwa razy w lewo i jakiś przycisk. Nie pamiętam jaki. O właśnie. Wow, wow, wow! Tak jest. Mamy X-raya. Oj, zblokował nam X-raya. Dobra. Dobra, i ostatni cios. Żegnaj. Jest, oczywiście. Jakiś, nie wiem, jakiś jak Thor. Król piorunów ma młot. Właśnie, oglądaliście najnowszego Thora? Dosyć ciekawy film. <laughs> Trochę taki się zrobił komediowy. Nie to co poprzednia część. Lepsze było jak e, <laughs> ten koleś mówił e, o tym, że zginął e, jego brat, a tamten się zaczął śmiać i podziękował, mój Boże, dzięki. Oj, zobaczycie, to się dowiecie. Ej, no co, ty tylko jeden cios potrafisz? Jakiś ma dziwny ten taki inny kolor. No. Ła. Aha, spoko. Dobra. Jeszcze raz. No jak już by ten X-ray wypalił się do końca, to H P by nam nic nie zostało, a więc <laughs> lepiej zacząć od nowa. Jakiś inny ma ten... No weź, facet, nie bij mnie tak. No! Dostał w końcu. Dostał, ale i tak to mu strasznie mało H P zabiera jakoś. No nie, bo to my na tym gorzej wychodzimy. Mamy X-raya, on też ma X-raya. Ale my sfailowaliśmy, jak zwykle. A on nie sfailował. Luz. Jeszcze raz, lama ze mnie i tyle. No.
Dostał w końcu. Oj, aż się przelecieli obok siebie. Czemu mu tak strasznie mało H P ubywa? Mamy X-Raya. Dostał w końcu. Tak jest, niszcz go, ale my musimy też uciekać przed jego X-Rayem, ponieważ już ma na full. Wow, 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 co się dzieje? Dostał. Okej. Strzał. Tarcza, tarcza. Niech podejdzie. No chodź tu. Ej, no nie, serio? Akurat puścić musiałem? No już dobra, starczy, ile ty nam tego H P zabierzesz? Jeszcze? Ała. Wow, wow, wow. Jakiś taki twardy ten Baraka jest. O dziwo. Bo on zwykle taki nie jest mocny aż. To znaczy jest mocny, ale nie aż tak bardzo. No sami widzicie, zobaczcie, dwa ciosy daliśmy. No i mu nic H P nie ubywa. O co tu chodzi? Mamy X-Raya. Dostał! Brawo. Night, Night Wolf. Dobra, teraz musimy go na dystans. Utrzymajmy go tak jak najdłużej. Jeszcze jeden strzał. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Ostatni strzał. Proszę. Jest. Brawo. Brawo, Torze. Wow, wow, wow. Trzech, czyli to samo co wcześniej. Znowu jest Ermac. Wtedy był chyba też Kabal. Ale tego trzeciego nie było. Był wtedy kto inny. Był wtedy Goro? Goro? Nie, jak on ma? Oj, nie pamiętam. Dobra, nawalić go trzeba po prostu i tyle. Wow, wow, wow. Spamujmy! Spamujmy! To, co nam najlepiej wychodzi. <laughs> Śmiech. Ajajaj, sfailować tak X-Raya. On ma też X-Raya i zaraz go wypali i będzie po nas.
Nie, nie rzucaj, bo was jest jeszcze tylu, a my już nie mamy H P. Dobra, <laughs> pierwszy. Czy mi się wydawało, czy H P nam trochę podskoczyło do góry? No i nas do dostał. O, ale teraz dosta- dostaliśmy jakiegoś bonusa. Wow. O nie! <laughs> Ale to było piękne z jego strony. Naprawdę. Tak mu to dobrze wyszło. Ajajaj, tak blisko. Wow, breaker. Tylko nie spailuj teraz. Mamy X-raya. Uwaga! Dostał. No ale co z tego, jakby nie mamy prawie w ogóle H P, a ich jest, jeszcze jest dwóch do pokonania. Niania, do pokonania. Nie pniania, tylko niania. Wow, podskoczyło nam życie. Like boss. Dobrze, jeszcze nam nie zadał żadnego ciosu. Tak trzymać. Uwaga! Jest! Pięknie. Tak to można walczyć. Co teraz? Mamy X-raya. Uwaga. Chodź, podejdź bliżej. Wow, jakiś ma tygryska na głowie. Co tak tygryska? To jest wilk. W końcu sama nazwa wskazuje. Night Wolf. Wow! Get over here! Nie! Facet, nie, nie takie rzeczy z nami. I mamy znowu X-raya, tylko go trzeba wypalić. Dobra, i teraz X-ray. X-ray! Nie! Kurde, nie. Mamy znowu X-raya. I z... Wow, troszkę zle leksza nam pociśnie. Aczkolwiek zaraz mu oddamy. Uwaga, trzymajcie się ludzie, patrzcie na to. Tak jest! Piękny zadany cios i koleś zostanie wykończony. Yeah. Wow! Rozwalił go ostro. Brawo, Torze! Jak to już mówiłem. Test your might. Czyli kolejne znowu coś w stylu napierdzielaj w klawiszki i później kliknij Shift spacja. Oczywiście. Bambo. Ej, wait, nie, nie, ten przycisk. Wróć jeszcze raz. Retry oczywiście. Boże, odwaliłem. Napierdzielaj w te klawiszki, a nie w tamte. Okej, nawalamy, nawalamy, nawalamy. I musi być zielone pewnie. Czy musimy wcisnąć? Uuu, nie, jednak nie tak. Jeszcze raz. Aha, to ma... Okej, okay, jeszcze raz, może sprawdźmy teraz, nawalmy, nawalmy tak na maksa. Tak i teraz. Yeah! Nightwolf, jakiś ty silny.
Okej, luzik. Kolejne. Kitana. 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 Kitana, jak masz piękną kitkę. Jaki ładny strój. Wow, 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 Milenka kontra Kitana. Yeah, Milenka jest fajna. Ale nie mogę nic z nią zrobić. Wait, wait, ludzie. Gdzie ja jestem? Zaraz, bo coś się tutaj... To ja walczę? Aha, ja tylko potrafię, mogę strzelać. A jak to się strzela? Wait, czekaj, bo ja nic nie, nie umiem. No, aha, okej, u. No ale teraz nie wychodzi mi. <laughs> Też tak potrafię i co? Wow, dostaliśmy! A ja nie potrafię strzelać, bo nie wiem, jak tutaj jakoś to się musi coś, coś pewnie załadować, czy coś w tym stylu. Na razie możemy tylko skakać. Wow, dostała pierwszy cios. Dobra, teraz wow, nie trafiliśmy. I nie dostaliśmy. I przegrywamy, czyli jak zawsze. Dobra, teraz my, teraz nasza kolej. No daj, no strzel. No strzel, bo tutaj czas leci, a ja nic nie mogę. Dostała, ale my też. Wow, i teraz znowu dostaliśmy. I przegrywamy. Tak, ludzie. Dostała? Big Ben! I przegraliśmy. Oczywiście. Dobra, strzelaj. Strzelaj, strzelaj. Tak jest, dostała. Podskocz. Wow, i dostaliśmy my też. No dobra, to jakoś tak paranoicznie wygląda, takie wow, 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 wow. Ale sfailować. O, matko. Au. No, traf, rzuć, strzel. Dobra. No. Ajajaj, dobra. Ajajaj. Dobra, jeszcze raz. I spamujemy, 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 bo załapałem jak. Spamuj, spamuj, jeszcze raz. I jeszcze raz. Jest! Wow, ale jej się cycki zatrzęsły. Ja nie mogę na to patrzeć. Dopiero co do, ukończyłem osiemnaście lat. Jeszcze z dziesięć. Muszę poczekać. <laughs> Haha, żartowałem. Ale ze mnie dowcipniś. O matko, co to jest? I co ja mam teraz niby zrobić? Wait! Wait, co ja mam zrobić? Co, unikać ciosów? Ja jest nie mogę ciosu żadnego zadać. Ani zblokować nie mogę, ani nic. Au! Dobra, będziemy sobie skakać. Tyle. Łaha, dobra. Coś spadło nam. Nie wiem co, ale dobra. Zaraz będziemy w pełni normalni, bo na razie to jest... Puh, lipa.
Okej, coś spadło znowu. Coś możemy zrobić? Nic. Luz. A ona nas cały czas tłucze. Czas już, czasie, czasie szybciej leć, płyń. Wow. Możemy machać wow, dłońmi. Wow, wow. Taka moc. Ona jest idiotką. Dostała Jade. Breaker! Dobra, jesteśmy w pełni normalni, przynajmniej tak mi się wydaje. Ui, trullu, trullu. Dawaj trullu, trullu, jeszcze raz. <laughs> Się napatoczyliśmy. No turulu, turulu, ja lubię turulu, turulu robić, ale mi nie wychodzi. No, wow, jaki unik, to było zamierzone oczywiście. No i no czemu ona cały czas blokuje? Dostała w ryj. I... Skocz na nią. Jest, kurwa! Tak jest. Milena. Ła, jakie ty jesteś piękna. Okej. Nightwolf. Jeny ludzie, jak zaczynałem nagrywać tą, tę serię, to sam nie myślałem o tym, że nagram aż tak, tak długo. W sensie, że no nie jest, nie, nie to, że się jakoś tak chwalę czy coś w tym stylu, ale jestem sam z siebie dumny, że, że mam cały czas y, coraz większy zapał do tego, żeby kręcić filmiki. Mówię, na, zakręcę jeden, nakręcę jeden odcinek, zobaczymy jak, co z tego wyjdzie. Ale jak już sam zobaczyłem, że mi to się podoba, więc będę częścił, kręcił coraz więcej. Au. Ale trudno, to był X-ray. I nam ubywa H P cały czas. Wow, trzeba go nawalać szybko, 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 szybko. No dobra, lipa. Mamy X-raya. Dostał, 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 dostał. Oh yeah. Tak jest, pięknie. Good game. trzydzieści trzy procent, skocz. Nie chce skakać? To ona chyba skakała zawsze. Tak, odsłaniała swojego pięknego ryja i skakała do kamerki. Wow, moi domownicy się odzywają, to znaczy domownicy. No domownicy. Eee, a więc jeśli słyszeliście to, to przepraszam was bardzo za to. Wow, kule z nieba, wow, wow, wow. Co się tu dzieje? Dos- <laughs> ale dostała w ryja. Wow, kula. Pod... Raj się szmato. Ej, nie trafiłaś, kulko. Wow. Leć, kulko, leć. Ale nie we mnie, tylko w nią. Mam X-raya. Dostała! Tak jest! X-ray wypalony i to prawidłowo, a więc jest git. Dobra, i teraz strzel w nią jakoś. Nie wiem, jak to ty strzelałaś, ale strzel, proszę. I znowu dostała, same, sama, ją, sama się zjara. No, no, teraz we mnie, teraz we mnie, tak?
Dobra, cześć. Yeah! Like boss. Okej. A więc jak już mówiłem, ten odcinek będzie troszkę krótszy od poprzednich. Setny... Akurat yy, można na tym skończyć, ponieważ jest już setny challenge. Komentujcie, subskrybujcie mój kanał i do jutra. Siema.